Siemanko, z tej strony Mako. Mamy godzinę 8:30, 31 grudnia. Wszyscy już dawno napisali swoje podsumowania roku, ale my jak zwykle zrobimy to trochę inaczej, trochę po swojemu. Wspaniały to był rok, nie zapomnimy go nigdy. Spełniliśmy swoje marzenie, nagraliśmy nasz debiutancki album Uroboros. Spędziliśmy ze sobą bardzo dużo czasu w tym roku, nie tylko podczas prób, nagrań, jakichś głupich <laughs> rzeczy. Zagraliśmy kilka festiwali, kilku festiwali nie zagraliśmy. Były wzloty i upadki, wygrane i porażki. Czasami robiliśmy rzeczy, których wy w ogóle nie widzieliście. Dużo czasu i energii od każdego z nas włożone w to, w co ostatecznie dotarło do was. Masa pracy, czasu i energii, a wy dostajecie finalny produkt. I dzięki tym vlogom możecie być z nami troszkę bliżej. Mamy nadzieję, że wam się to wszystko podoba i tak samo w następnym roku będziecie z nami, tak jak do tej pory. Nagraliśmy dwa klipy do Uroborosa oraz do Tak to widzę brachu. Jeden z pomocą Hulksa, drugi całkowicie sami. Przy obydwu świetnie się bawiliśmy. Zresztą myślę, że te obrazki mówią same za siebie. Ale dla nas to dużo więcej niż zespół. To paczka przyjaciół. Dlatego nie ograniczaliśmy się tylko do klepania prób i nagrywania tracków. Zdobyliśmy też Babią Górę.
Nagraliśmy Turbo Kozaka. Byliśmy w telewizji. Zrobiliśmy też jedną z najbardziej absurdalnych rzeczy, jaką może zrobić zespół nu-metalowy, czy nazywajcie to jak chcecie. Zagraliśmy na 50. urodzinach Zbyszka. Pozdro. Bardzo dużo się wydarzyło w tym roku i ciężko to streścić zaledwie w kilkuminutowym filmie. A co przyniesie następny rok? Mamy nadzieję, że będzie jeszcze lepszy niż ten. I wam również tego życzymy.